Wykaż, powołując się na odpowiednie własności logarytmów, że podane liczby są równe. Zacznijmy od podpunktu A. Teraz tak, musimy w tym zadaniu, w tym podpunkcie skorzystamy z takiego wzoru na logarytm. Jeżeli mamy logarytm o podstawie a z b do potęgi k tej, to ta liczba k może wejść przed logarytm i to będzie k logarytmów o podstawie a z b. To jest jeden ze wzorów, jedno z stwierdzeń o logarytmach. No i teraz właśnie, co z tym możemy zrobić? Możemy na przykład pokazać, że logarytm przy podstawie 10, bo jak nic nie ma w podstawie, to w podstawie jest 10, ze 125, czyli z 5 do potęgi trzeciej, ta trójka wędruje przed logarytm i mamy 3 logarytmy o podstawie 10 z 5 i to się równa prawej stronie. To była nasza lewa strona, to się równa prawej stronie. Teraz podpunkt B. W podpunkcie B zobacz, że liczbę sprzed logarytmu, czyli tę dwójkę, możesz dać tutaj do potęgi. I wówczas będziesz mieć logarytm o podstawie 5 z 2 do kwadratu dodać logarytm o podstawie 5 z 3. I teraz musimy wiedzieć, czyli to jest jakby nasza prawa strona, że dodawanie logarytmów o tej samej podstawie przechodzi w mnożenie tych liczb. Czyli piszemy teraz, że to jest logarytm o podstawie 5 z 2 do kwadratu razy 3. To się równa logarytmowi o podstawie 5 z 2 do kwadratu to jest 4 razy 3 z 12. A to jest akurat w sumie lewa strona, bo wyszliśmy od prawej do lewej. Prawa równa się lewej. Mamy koniec tutaj dowodu. Udowodniliśmy, że te liczby są sobie równe. Podpunkt C. Popatrzmy na to. Tutaj musimy wiedzieć, że jak mamy tę samą podstawę logarytmu i odejmujemy te logarytmy, to będziemy dzielili 12 przez 2, czyli te liczby będą dzielone przez siebie, pierwsza przez drugą. Czyli zastosujemy tutaj takie działanie, że logarytm o podstawie 7 z 12 odjąć logarytm o podstawie 7 z 2 przejdzie nam w logarytm o podstawie 7 z 12 przez 2. 12 przez 2 to jest 6, czyli logarytm o podstawie 7 z 6 i to jest nasza prawa strona i tu mamy koniec dowodu. Podpunkt D. W podpunkcie D zobacz, że tak jak już korzystaliśmy w podpunkcie A, piątkę damy do potęgi tutaj i dwójkę też damy do potęgi tutaj. Ponadto będziemy mieli dodawanie liczb logarytmów o tej samej podstawie, a dodawanie przejdzie w ich mnożenie, tak jak było w podpunkcie B, czyli mamy tutaj miks umiejętności z podpunktu A i z podpunktu B. Czyli ta piątka idzie tutaj do potęgi, mamy zatem logarytm o podstawie 9 z 2 do piątej, a 2 do piątej to jest 32. Dodać, ta dwójka idzie do potęgi i mamy logarytm o podstawie 9 z 1 czwartej do kwadratu. A 1 czwarta do kwadratu jest 1 szesnasta. Czyli mamy logarytm o podstawie 9 z 32, dodać logarytm o podstawie 9 z 1 szesnastej. My wiemy, że jak mamy wspólną podstawę, to możemy te liczby pomnożyć, czyli mamy logarytm o podstawie 9 z 32 szesnastych, bo pomnożyliśmy te dwie liczby, bo takie mamy prawo działań na logarytmach. I teraz tak, 32 podzielić na 16 to jest 2, czyli mamy logarytm o podstawie 9 z 2, co jest równe prawej stronie. No i pokazaliśmy, że te liczby są sobie równe. Podpunkt E. Podpunkt E. Zobacz, tutaj tak, trójka pójdzie do potęgi, dwójka pójdzie do potęgi, dodawanie przejdzie w mnożenie, odejmowanie w dzielenie. Czyli tutaj będziemy mieli logarytm o podstawie 10, bo jak nie ma podstawy, to jest dziesiątka w podstawie z 3 do potęgi trzeciej, dodać logarytm o podstawie 10 z 2 do kwadratu minus logarytm o podstawie 10 z 6. No i teraz tak, dodawanie przechodzi w mnożenie, odejmowanie w dzielenie, czyli będziemy mieli po prostu logarytm o podstawie 10 z 3 do trzeciej razy 2 do drugiej podzielić przez tę liczbę, czyli przez 6. Tak jak mówiłem, dodawanie w mnożenie, odejmowanie logarytmów w dzielenie. 3 do trzeciej to jest 27, czyli logarytm o podstawie 10 z 27 razy 4 podzielić na 6. 27 razy 4 to jest 108, czyli mamy logarytm o podstawie 10 ze 108 szóstych. 108 podzielić na 6 to jest 18, czyli logarytm o podstawie 10 z 18, czyli to jest po prostu logarytm dziesiętny z 18, czyli to jest prawa strona i mamy koniec dowodu. I podpunkt F. Zobacz, że tutaj tak, minus siódemka pójdzie do potęgi i minus trójka, albo nawet samą trójkę możemy dać do potęgi. Czyli zaczniemy tutaj jakby od prawej strony. F. Prawa strona to jest minus siódemka do potęgi, czyli to będzie logarytm o podstawie 3 z 1 drugiej do potęgi minus siódmej, odjąć logarytm o podstawie 3 i ta trójka idzie do potęgi, z 4 do potęgi trzeciej, to się równa 1 druga do minus siódmej, minus odwraca nam liczbę, czyli to jest 2 do siódmej, czyli mamy logarytm o podstawie 3 z 2 do siódmej, odjąć logarytm o podstawie 3 z 4 do trzeciej. To się równa logarytm o podstawie 3 z 2 do siódmej, odjąć logarytm o podstawie 3, 4 to jest 2 do drugiej i do trzeciej, czyli z 2 do szóstej. Odejmowanie przechodzi w dzielenie, czyli mamy logarytm o podstawie 3 z 2 do siódmej przez 2 do szóstej. Jak dzielimy, odejmujemy wykładniki, czyli to jest logarytm o podstawie 3 z 2 do potęgi 7 minus 6, czyli to jest logarytm o podstawie 3 z 2 do pierwszej, czyli logarytm o podstawie 3 z 2, a to była nasza lewa strona równa się lewej. Pokazaliśmy, że prawa równa się lewej, co kończy dowód i całe zadanie.